Plan transportowy definiuje konieczność utworzenia centralnej instytucji zarządzającej transportem, co jest oczywiście uzasadnione. Jeden z rysunków opracowania sugeruje jednak, że ta instytucja miałaby zostać ulokowana w Toruniu. W tekście planu transportowego takie sformułowanie się co prawda nie pojawia, ale już sama próba przemycania tak istotnych kwestii jak lokalizacja tej instytucji powinna stanowić wyraźny sygnał alarmowy dla wszystkich polityków, samorządowców i wreszcie mieszkańców naszego miasta do działania. Weźmy udział w tych konsultacjach i wyraźmy nasz sprzeciw wobec takiemu, takiego scenariusza. Bydgoszcz jest największym pracodawcą. W Bydgoszczy ulokowanych jest sto pięćdziesiąt cztery tysiące miejsc pracy, w Toruniu zaledwie około osiemdziesiąt pięć tysięcy. W Bydgoszczy studiuje największa ilość studentów, zdecydowanie większa niż w Toruniu. Bydgoszcz jest zatem najbardziej atrakcyjnym celem transportowym w regionie. To ona powinna stanowić szkielet do projektowania całej komunikacji. To tutaj właśnie powinna być ulokowana instytucja, która będzie tym transportem skutecznie zarządzać, czyniąc go coraz bardziej przyjaznym dla pasażera. Lokowanie tej instytucji w Toruniu i powierzanie jej ludziom od lat prowadzącym politykę o destrukcyjnym wpływie na system transportowy byłoby skrajną nieodpowiedzialnością i skutkowałoby jedynie dalszą destrukcją tego systemu. Wojewódzki Zarząd Transportu powinien być zatem ulokowany w Bydgoszczy, największym mieście regionu, rzeczywistym centrum transportowym regionu, które jest celem największej ilości podróży, które posiada specjalistyczne kadry, które posiada instytucję skutecznie zarządzającą transportem największego miasta, nie będąc jednocześnie przewoźnikiem.